Gdy szykuję śniadanie, zwykle se o korkach słucham. Jak tkwią te chuje w tych jebanych autach.
Let's get ready to rumble!
PDG, PDG, yo! Ja będę błyszczał, będę pizgał, potem piszczał, będę tańczył na Babilon z liścia. Jedni widzą we mnie mistrza, inni nienawidzą, tak jak generał Kiszczak prawdy, prawdziwy dla gry. Ja robię tak rym, ostry jak woda bez zagry, jak ból podagry, jak od gry. My tu to nagrywamy, realizujemy plany, szmal zbieramy na te wypasione minivany. Mamy w dyni plany, jak gdyby nigdy nic gramy. Pizgamy nimi jak minigany, spalamy kilogramy kany, to nie hany, hany. I co mamy damy, nie tylko dla many, many. Władzy organy, my mamy, ciulu ulu, lany styl gramy, hamy swój wózek pchamy. Biją tam tamy, gdy rozpoczynamy tany synu. PDG kartel, kasta kuzynu. Aha.
To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To drewnianej małpy rok.
Yo. Nie bądź błaznem, góra zbiera na plazmę. Dziś każdy z sarkazmem robi kapsę na tym. Ja znam się na tym, znam tematy, rap dla kumatych, wzloty i maty, wojny i blaty, traki i katy, zyski i straty, bronki i baty, kluby i chaty. Ci starsi i małolaty, to te klimaty i to te katy, unikaty dla tych, co mają swoje światy, co mają swoje jazdy. Jak każdy, co ma styl własny. Radźmy w nocy jak ćmy, błyszczmy, aż zostaną zaćmy. Sens jest jasny i sens jest prosty. Ty jesteś żałosny, gdy jesteś zazdrosny i nie czyni wiosny jedna jaskółka. Ja rymów mam, miotam nimi jak katapulta. Górali spółka, drżą membrany w furach, tubach i na półkach. Ciebie to w chuj, to raper z etapem czy popierdółka? A to jest wytwórnia wrucha czy burdel na kółkach? Sam powiedz, yo, yo, yo.
To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, ej, ej. To drewnianej małpy rok.
Góral. Co to będzie, co to będzie? Coraz więcej ludzi dookoła mnie, wszędzie. Razem z nimi do przodu, nie obracam się napięcie. Saga trwa, wypowiedziane zaklęcie. Ci, co nie wierzyli, byli w błędzie. Tak, ja wiem gdzie, co i jak w tym zamęcie. Jestem typem typa, który ma o tym pojęcie. Słów cięcie, gięcie, to me zajęcie. Rymowanie to moje zadanie, panowie i panie. Każde jedno zdanie łączę, plączę, bo mam taką manię. Nagrywanie, potem puszczanie tego na sprzęcie. Degustator w swoim rymowanym obłędzie. Czuję się na scenie, jak w locie łabędzie. Urodziłem się w Poznaniu, a nie w Disneylandzie, więc wiem, co to jest być na życiowym zakręcie. Długopis i mikrofon to me narzędzie. I robię, ile mogę, póki jeszcze nie na rencie. Będziecie sobie przypominać aż do bólu ten dzień, w którym usłyszeliście rap jego orędzie. Wszyscy kuzyni teraz w jednym rzędzie, bo to drewnianej małpy rok i jego zaczęcie. Jak adrenalina, podnoszę wam napięcie. Siedzę wam w głowie, jak kura na grzędzie, więc zawsze miejcie degustatora na względzie.
To drewnianej małpy rok jest, tej, tej, to rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, tej, tej, to rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, tej, tej, to rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest, tej, tej, to drewnianej małpy rok.
Ja znam się na tym, to te klimaty, to dla kumatych, to te katy, unikaty dla tych.
Ci, co nie wierzyli, byli w błędzie.
Don Góralesko, Lords of Faders, E, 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 O, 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 E, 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 O, E.